Jak widzieliście, ten miniboss dostał... Nie wiem, wyłączyłem mu moce biotyczne i nie wiem, z jakichś powodów to nie zadziałało. Pierwszy raz mi wiadomo o jakichś rzutach obronnych w tej grze i nie wiem, czy one właśnie... Czy to był rzut obronny, czy po prostu moc się zbagowała. Okej, jeszcze raz. Oczywiście moc Singularity Liary będzie o wiele słabsza i będzie trwać bardzo, bardzo krótko, ale zawsze to coś. Po prostu nie chcę, żeby te dziady podchodziły i zabijały moje postaci.
Over here, Commander. Definitely something.
Już? A, to po to strzelaliśmy w macki, żeby całość się zawaliła. Czyli nie mogliśmy zrobić jakiegoś cudownego, nie wiem... Nie mam żadnego Omni-Blade'a, Omni coś tam, miecza świetlnego, który po prostu to przeciął. Serio?
I'm free. I suppose I should thank you for releasing.
No i cóż, tutaj widzimy, jak beznadziejnie ona wygląda na niebiesko.
How do I know this isn't some kind of trick?
This is no trick. The Thorian is dead and I am myself again. My name is Shiala. I served Matriarch Benezia. When she allied herself with Saren, so did I. Benezia foresaw the influence Saren would have. She joined him to guide him down a gentler path. But Saren is compelling. Benezia lost her way.
You chose to side with Saren. So did Matriarch Benezia.
Benezia underestimated Saren, as I did. We came to believe in his cause and his goals. The strength of his influence is troubling.
Benezia sought to turn the river, but was swept away.
Tak, to będzie to tylko wstęp do największego bullshitu o nazwie indoktrynacja.
Asari matriarchs are among the most intelligent and powerful beings in the galaxy. How could one fall under Saren's control?
Saren has a vessel, an enormous warship unlike anything I've ever seen. He calls it Sovereign. It can dominate the minds of his followers. They become indoctrinated to Saren's will.
There we go. There we go.
The process is subtle. It can take days, weeks, but in the end, it is absolute. I was a willing slave when Saren brought me to this world. He needed my biotics to communicate with the Thorian, to learn its secrets. Saren offered me in trade. I was sacrificed to secure an alliance between Saren and the Thorian.
That's what you get for trusting Saren.
Saren is quick to betray his followers and his allies. Once he had what he needed, he ordered his Geth to destroy the Thorian. Saren knows you are searching for the conduit. He knows you're following his steps.
Znaczy, nie rozumiem trochę tego. Nakazał getom zniszczenie tego Thoriana i nie spotykamy tutaj getów w zasadzie.
He attacked the Thorian so you could not gain the cipher.
Czemu getowie po prostu nie mogli zbombardować całej kolonii? Nie łapię. W końcu to, jakby nie patrzeć, to ludzka kolonia, a wiemy, jak Rada olewa ataki na ludzkie kolonie, właściwie nic z nimi nie robi. To, nie wiem, nie chciało się getom bombardować? Nie mieli bomby? Nie mogli po prostu zbudować wielkiego, ciężkiego statku i zrzucić go z orbity? Na pewno by podziałało. Huh.
What's the cipher? And why did Saren need it?
The beacon on Eden Prime gave you visions. But the visions are unclear, confusing. They were meant for a Prothean mind. To truly comprehend them, you must think like a Prothean. You must understand their culture, their history, their very existence.
Oh, there we go.
The Thorian was here long before the Protheans built this city.
Shepard chyba czeka długi, długi czas z książkami.
It watched and studied them. When they died, it consumed them. They became a part of it.
Just give me some plain answers. Where is the cipher?
The cipher is the very essence of being a Prothean. It cannot be described or explained. It would be like describing color to a creature without eyes. To understand, you must have access to endemic ancestral memory, a viewpoint spanning thousands of Prothean generations. I sensed this ancestral memory, the cipher, when I melded with the Thorian. Our identities merged, our minds intertwined. Such knowledge cannot be taught. It simply exists.
You taught Saren, you can teach me.
There is a way. I can transfer the knowledge from my mind to yours, as I did with Saren. Try to relax, Commander.
Alright, let's do this.
Slow, deep breaths. Let go of your physical shell. Reach out to grasp the threads that bind us, one to another.
Tylko usmażę ci mózg. Nie bój się.
Every action sends ripples across the galaxy. Every idea is touched by the mind here.
Właściwie, o ile pamiętam, to chyba 3 razy będziemy to robić i nie sprawi to, że nasze wizje z Devianta staną się o wiele bardziej przejrzyste.
Each emotion must mark another existence. We are all connected. Every living being united in a single glorious existence.
Naprawdę, uwierzcie mi. Nic a nic.
Open yourself to the universe, Commander. Embrace eternity.
O, czarne oczy. Okej, obrazek jakiegoś kolesia. Więcej jakichś istot. Przewody, przewody. Ludzie uciekają, przewody, przewody. A, planeta i wybuchy. A nie, galaktyka i wybuchy. Nie, galaktyka na czerwono.
<gasps> Ośmiornicę. <laughs> Ten wyraz twarzy. Kurde, miałem nadzieję, że usmażę jej mózg.
I have given you the cipher, just as it was given to Saren. The ancestral memories of the Protheans are part of you now.
Jej, teraz dowiedziałem się, że...
What was that? Commander Shepard, are you all right?
I saw something.
I'm okay.
It still didn't make any sense.
Of course.
You have been given a great gift, the experience of an entire people.
Serio, to było doświadczenie całej cywilizacji Protean?
It will take time for your mind to process this information.
Wow.
We should get you back to the ship where you can be monitored.
Bieda.
I am sorry if you have suffered, but there was no other way. You needed the cipher. In time, it will help you understand the vision from the beacon.
No okej, czas ją zabić.
You were allied with Saren. For all I know, you still are. I can't just let you walk away.
Your suspicions are understandable, but you freed me from the Saurian and from Saren. I am on your side.
Czy ona właśnie nie powiedziała wcześniej, że proces tej indoktrynacji jest absolutny?
If you allow it, I would like to stay here with the colonists.
To jakby, nie wiem, tak znaczyło, że całkowity, nie wiem.
They have suffered greatly, and I played a role in their suffering.
Nic nie powiedziała o tym, że to jest irracjonalne.
I would like to make amends.
A, spadaj.
You change sides too often. I have no choice. You must die.
So be it. If this is the fate you feel I deserve, then I will not resist.
Serio. Bye. Jeszcze trzecie w serce. Albo dwa serca. Nie wiem, ile mają.
You tried to do for us. Saved a few. It's more than most would have done.
Serio?
Anyway, thanks.
To sama odzywka?
We'll start again. Just not here.
Oh, thanks again. That data will be very valuable once I get out of here.
Gdzie jest Rusia? Jest obok.
Well, you killed it. At least that's something. There are so many of us gone.
We'll be gone as soon as a transport arrives.
Okej, trochę... Spodziewałem się trochę innej reakcji po tym, że wyczyściłem ich przyjaciół <laughs> z tej kolonii. Trochę dziwne. Huh. I czemu jeszcze mam ten wykrzyknik? Okej, gra może nie załapała, że wykonałem to zadanie. Zatem to była... Tak, to była zabawa z zombiakami i wielką mackowatą rośliną. Cóż mogę powiedzieć? Dosyć upierdliwa, nigdy mi się za bardzo nie podobała. Sama walka, tak jak tu już mówiłem wcześniej, jest niepotrzebnie wydłużona. Wolałbym mieć po prostu porządną walkę z bossem zamiast walkę z falami przeciwników, którzy znów są przeciwnikami walczącymi wręcz, przez co moi towarzysze mają bardzo, w tym włączając także moją główną postać, mają bardzo skromne środki, by się przed takimi atakami bronić. To sprawia, że wszystko to jest nieporęczne dosyć w W ostatecznym rezultacie. I mam nadzieję, że idę w dobrym kierunku. Idę w dobrym, świetnie. Zatem tak, dowiedzieliśmy się raptem, że nie wiem, trochę więcej wizji, zobaczyliśmy jakąś planetę i jakąś, nie wiem, co było, kałamarnico, owada. I to właśnie tyle. Czas teraz wrócić na statek, pogadać z Radą i pogadać z naszymi towarzyszami i właściwie to będzie koniec sesji.
Stand by. Shore party. Decontamination in progress. Decontamination in...
Commander, you look pale.
Come on, moja Shepard zawsze wygląda blado.
Are you suffering any ill effects from the
Ups, dźwięk się trochę zrył, nie wiem czemu.
I just need some time to let this cipher do its thing.
I might be able to help you. I am an expert on the Protheans. If I join my consciousness to yours, maybe we can make some sense of it.
Do it.
Okej.
Hurry. We don't have much time.
Właściwie nie kumam tego z... Tak krótko po tym momencie...
Relax, Commander. Embrace eternity.
O, czarne oczy znowu. Tak krótko po tym momencie, kiedy widzieliśmy tę wizję, znowu możemy je widzieć ponownie i... Ach. Nie wiem po co. No i zobaczymy znowu tę planetę. Nie?
That was incredible.
Okej. Czyli właściwie nic nam nie pomogło, tylko skróciło nam tę wizję.
All this time, all my research, yet I never dreamed.
Jej.
I am sorry. The images were so vivid. I never imagined the experience would be so intense.
No, takie beznadziejne, takie niejasne.
You are remarkably strong-willed, Commander. What you have been through, what you have seen, would have destroyed a lesser mind.
Of course, a nie dla dziecka z ziemi.
The beacon on Eden Prime must have been badly damaged. Large parts of the vision are missing. The data transferred into the commander's mind is incomplete.
Looks like we're back where we